Cześć wszystkim, z tej strony Bartek 1000 i słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. I słuchajcie, dzisiaj, tak jak widzicie tu i tam już możecie zauważyć, dzisiaj będziemy, słuchajcie, pokonywać Withera. I słuchajcie, generalnie ja już pokonałem Withera, to jest w sumie tak jak na poprzednim odcinku, widzieliście tam w tamtym kierunku, gdzie był beacon. Gdzieś tam chyba w kierunku, jest na pewno gdzieś tam, jest tam koło mojej bazy beacon, no po prostu problem widzieliście chyba też na odcinku, już nie pamiętam. Ale słuchajcie, no pokonałem już jednego Withera, ale to słuchajcie, to było na odcinku, tylko niestety okazało się, że mi się głos nie nagrał, więc postanowiłem, że jak na odcinkach nie nagrałem, to dzisiaj, słuchajcie, pokonam kolejnego Withera, tylko że już na odcinku. I słuchajcie, no ja chcę, słuchajcie, pokonywać o wszystkie Wither osobno, bo jeszcze mam na jednego Withera. No tak sobie postanowiłem, żeby po prostu pozabijać wszystkie po osobno. Jednak nie jestem aż takim dobrym graczem, że pokonam, nie wiem, z 20 Witherów na raz. Ale dobra, pojedynczo pójdzie to. Dobra, to słuchajcie, na razie uciekam. I czekam już z łukiem. Dobra. Nie trafiłem. Już pochodnie zniszczył. Dobra, słuchajcie, jest połowa. Teraz jest trzecia, teraz się teraz dwa. Oj. Trzy. I pokonany. Strasznie szybko, ale okej. Dobra. A, czekajcie. Chwilę, poczekajcie, chwilkę, tylko sobie na szybkości ustawię stoper. Żeby mniej więcej wiedzieć, ile odcinek czek trwa, ale okej. Dobra. O, złoto chętnie sobie wykopię. Totalna ciemność, wiem. Nie wiem, czy w ogóle coś widzicie, czy nie. W ogóle słuchajcie, jeszcze ten. Kopiąc się tutaj w dół, bo jestem, słuchajcie, pod ziemią. Dokopałem się, słuchajcie, do mob spawnera. Szczerze, na szybko rozwaliłem go i nie zauważyłem, jakie to jest, ale był. A ja niestety nie mam drewna. Czekajcie, polecimy sobie na szybko, tu gdzie tu jest wyjście, gdzie tu jest wyjście, tu jest wyjście. Nie, tu jest pochodnia, dobra, bo już chciałem lecieć na powierzchnię na szybko. Po pochodnie. Ja to sobie powywalam, bo to szczerze mi nie jest potrzebne. Ale nie jest to dobre, że zostawię. Żeby tu mniej więcej widzieć co i jak. Jeszcze sobie na szybko wykopiemy tutaj tunel. Sobie trochę za mały zrobiłem.
Dobra. W ogóle słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy w ogóle wam się podoba ta seria. Tak po prostu z ciekawości chcę się zapytać, ile osobom w ogóle się podoba w ogóle ta seria. Jak nie, jakby wam coś się nie podobało, jak coś na przykład wam się, na przykład jakaś rzecz wam się nie podoba, to napiszcie jaka, to ja postaram się albo zmienić, albo coś zrobić innego, ale też nie obiecuję. Dobra, w ogóle słuchajcie, które jest jasno, dobra, jest jasno. Tak z ciekawości jeszcze na szybko. W ogóle słuchajcie, już ten, tutaj mam 310 dzień, fajnie. Czekajcie, sobie tą pochodnię przestawię tu gdzieś z boku. No słuchajcie, to jest... No słuchajcie, naprawdę szybko na razie jak zeszło, o. W ogóle słuchajcie, jeszcze po tym pokażę, słuchajcie, jakie zmiany zaszły poza poprzednim odcinkiem. Może nie jest ich tak bardzo, bardzo dużo, ale tam jest ich troszkę, więc troszkę pokażę tego. Ale tu mamy w razie no, jak skończymy, to ten sobie wylecimy. Raz, dwa i trzy. A czekajcie, a wiecie co? O nie idę, zostaję. Jeśli będzie źle, to najwyżej dopiero. Uhu, hu, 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 hu. Dobra, też radę. Wiecie, to jeszcze serduszka kontroluję. O, czekajcie, lak. Szybko, tu szybko, jedz, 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 jedz. Jedno serduszko, jedno serduszko, jedno serduszko. Dobra, szybko, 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 jedz to, jedz to, jedz to. Dobra. Szybko odradzaj się. Uuu. Tego to się nie spodziewałem. Dobra, teraz pytanie, gdzie tu jest pochodnia, czy nie ma? Jak nie ma, to sobie pójdę po tamtą. Dobra, ale szybkie wykopanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć diamentów. O kurczę. Fajnie. Mi się podoba. Dobra. Wychodzimy sobie z tej tutaj dziury. Jeszcze idę po tamtą pochodnię. No nie wiem po co, ale okej. I słuchajcie, już szczerze witherów trzech mam mniej więcej. Czy no nie, że mniej więcej, ale już mam trzech witherów pokonanych na tym świecie, więc jest naprawdę fajnie. Tu jeszcze sobie żelazo wykopię, bo szczerze, słuchajcie, jak na razie u mnie jest bieda z żelazem i to nawet dosyć duża.
Bieda. A i słuchajcie, też przepraszam, no mówiłem, że w tam poprzednim odcinku, że na wakacjach będę chciał, bo teraz mi się zaczęły wakacje. I chyba tak jak wszystkim, nie wiem. Ale chyba wszystkim. Jeśli, no oczywiście oglądacie wtedy, kiedy te odcinki wychodzą. A nie, nie wiem, z jakiejś... Co ja chcę wylecieć, jak nie mam liter. A nie, jak na przykład jak już się rok szkolny... O, właśnie słuchajcie, tam był ten mob spawner. W ogóle słuchajcie, tutaj też była dziwna rzecz w tym mob spawnerze, wam pokażę. Słuchajcie, zamiast dwóch skrzynek było na przykład tu i tu, były dwie koło siebie, więc nie wiem, może jest to rzadkie, może nie. Tu szczerze w tej jaskini nic nie ma. To tutaj jesteś, dziadzie. I to jeszcze, że słuchajcie, nie ma nic do zwiedzania. Może... Nie, dobra. No dobra, to na szybko żelazo. Żelazo naprawdę... A czekajcie, co tutaj jest? Tak co to tak świeci? O, lewa. O, szkielety, dobra, to ja idę, cześć. No, żelazo. Kopię sobie jeszcze. Dobra. Dobra, idę, słuchajcie, już do mojej bazy. Endermana chętnie bym sobie go ubił, ale dobra, nie będę go ubijał. Mi się nie chce. Dobra, no to lecimy do góry. A, zapomniałem. To, znaczy nie, że zapomniałem, ale nie dałem rady włączyć, ale okej. No, słuchajcie, tak jak mówiłem o tym jednym beaconie, no to jest tu. Słuchajcie, tutaj są tory, jedna, do tamtej farmy, to chyba w tamtym odcinku pokazałem. I słuchajcie, już tutaj, słuchajcie, trochę zacząłem robić. No nic tutaj nie budowałem, ale słuchajcie, tam już są na górze dwa wieśniaki. Które teraz chyba poszły spać. O, tu już jest kolejny, trzeci, może zaraz sobie go wrzucimy na odcineczku, żebyście na przykład mniej więcej zobaczyli. I może słuchajcie, w tą sobotę, bo ja teraz nagrałem to w poniedziałek, więc może słuchajcie, to zobaczycie albo w wtorek, albo jeśli to widzicie we wtorek, to w sobotę, albo w środę, nie wiem. O, widzicie, tam są dwóch wieśniaków. Słuchajcie, w sobotę będę, słuchajcie, też chciał w miarę możliwości zrobić, słuchajcie, live'a właśnie z tej serii. A i słuchajcie, też przepraszam, jakbyście słyszeli różnicę w moim głosie teraz, to słuchajcie, was przepraszam, bo trochę coś mam zatkany nos, nie wiem gdzie się przeziębiłem, nie wiem gdzie, szczerze. I wyszło na, no i wyszło tak, że no jestem przeziębiony. Nie tutaj kamień, tylko ten kamień tu.
I słuchajcie, jeśli chodzi jeszcze o tamtą farmę żelaza. Ale fart. Ale okej. Jeśli słuchajcie, chodzi o tamtą farmę żelaza, to słuchajcie, jak na razie mam tam dwóch wieśniaków i tyle. Na razie nic więcej. Tutaj zaraz sobie a czekajcie, jeszcze sobie na szybko wezmę bloki. Wcześniej się budowałem dirta, może jeszcze wezmę sobie i tego stone'a. Bo to dirt to ja mam jedwabny dotyk, jak jest trawa, no to mi usunie trawa, a jeśli postawię trawę na trawę, no to mi zaraz zmieni się w dirta, no, w ziemi i będzie nie chcę mieć dużo miejsca zajmowanego, ale okej. Tu mamy wieśniaków już dwóch, tam jeszcze mi brakuje oczywiście zombiaka. Może w tej nocy też nie pójdę spać, ale nie wiem. A tak to słuchajcie, jeszcze zmian innych. Tutaj słuchajcie, nic nie ma. To słuchajcie, to będę musiał w ogóle sobie wyburzyć, bo to nie ma sensu tam spawner. O, ziemniak. Szczerze, jeszcze kiedyś, jeszcze na starszych wersjach chyba to jeszcze po 1.12.2. No gdzieś tak po prostu 1.12, 1.11 to... No naprawdę ta farma miała sens, bo szczerze fajnie dawała dużo. Po prostu dawało, jak się chwilę poawczyło, to fajnie dawała trochę tych mobów. A była też taka jakaś, po prostu też była to prosta farma. No może jakbym tutaj też przeawczył, bo teraz też mało awczę, bo najwięcej awczę teraz w tamtej farmie wieśniaków. Po to, żeby mieć wieśniaków tutaj i potem wziąć tutaj do wioski. Ale dobra. Jak na razie, słuchajcie, to chciałbym się podbudować do góry. Czekajcie, tylko z której strony? Dobra, będzie to z tej strony. Dobra, czekajcie, to ja sobie może wezmę tak. Stąd powiedzmy. Dobra. Oczywiście to nie musi być akurat w tym miejscu, to ale tak sobie postanowiłem, że tak zrobię. Cyk, no dobra. Teraz szybkie budowanie. Nie będzie aż tak to najgorzej, bo to jest tylko kilka bloków. No może troszkę, mogę tutaj troszkę wcześniej, nic by to nie zaszkodziło. Ale jak już tak zacząłem, to trudno. Ta wyspa zebrana z piasku. Dobra, czekajcie, jeszcze chyba z jeden blok. Jeszcze, czekajcie, tak, nie. Dobra, ten blok. Tu jeden prosto. I teraz do góry.
Pistony, słuchajcie, działają. Lepkie akurat, i słuchajcie, jakby ktoś się pytał. Mniej więcej chyba w tamtym kierunku jakbym leciał. Chyba tak, bo gdzieś sobie pamiętam, gdzieś sprawdzałem sobie to. Znaczy latałem sobie, akurat dotarłem do bagien. Bo jak na razie żadnego chunka slime'ów nie znalazłem. Po prostu bagna. Może na bagnach wszędzie jest, nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, ale okej. Dobra, słuchajcie. No i znalazłem sobie, zabiłem kilka slime'ów, jeszcze tam mam jakieś slimebole w razie W. No i słuchajcie, to jest po prostu zrobiłem. I słuchajcie, to nie będzie jeden sektor, który jest, że tak jak zrobię, to już zostawię tę farmę i niech mi się produkuje. Jeszcze słuchajcie, sobie zrobię dwa sektory. Znaczy tory, nie dwa. Czyli już wam pokazuję. W ogóle nie mam, okej. Czyli patrząc, że to jest sektor, to jest jeden sektor tutaj. To tutaj go skądś zaczyna to szkło. Jeszcze będę chciał mieć tu, tu i tu. No po tamtej stronie, tu. A to sobie wyburzę i zbuduję inny mob grinder, który potrzebuje też trochę żelaza, no, do hopperów. A też właśnie, słuchajcie, i dlatego też chcę zbudować sobie... Aha, przecież mam to zacząć. I dlatego sobie też, słuchajcie, chciałem zacząć budować najpierw farmę żelaza, a dopiero potem najwyżej tak, mob grinder. Czekajcie, ja coś sobie zburzę. Tak sobie postawię. Okej, no to lecimy. Dobra. Teraz tak. A tu bym zapomniał. Czekajcie, tu na pewno, tu nie wskoczy, tu się nie przeteleportuje, tutaj też nie. Chyba wszędzie jest przed ten schowany. Okej, chyba wszędzie. Dobra, najwyżej będę musiał go jeszcze raz tu transportować, nie wiem, będę musiał zobaczyć. Dobra, lecimy sobie po niego. To słuchajcie, sobie zrobiłem takie coś, że po prostu sobie przepycham te wszystkie wieśniaki. Bo no nie mam tak, że jak mi się od ten zrespi wieśniak, to od razu mi tam go zabiera. Niestety nie mam takiego czegoś, że jak sobie tam, a czy to muszę po prostu sobie ja sam postawić. I sam muszę sobie wszystkie, muszę sobie słuchajcie, sam popychać, bo po prostu nie mam tyle torów na ten, napędzających. A jak na razie nie chcę ich tworzyć.
Dobra. Słuchajcie, jakoś nie planuję dziś jakiegoś mega długiego odcinka. Jest około 13 minut, ale dobra. Też może słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie taki troszkę krótszy. Ty weź mnie wieśniak, nie zrzucaj. Dzisiaj troszkę odcinek będzie krótszy. Nie spadaj mi stąd. Dobra. I czy to się uda? Co po profesję? Okej, jest już. Okej, dobra, o to chodziło. Żeby wieśniaka nie zepchać, a wziąć tam itemy. Bo szczerze, no torów nie jest aż mi tak bardzo jakoś szkoda, ale szczerze wagoników tak troszkę. Ale zgaduję, że jak już będę miał farmę, jak będzie mieć już ta farma żelaza działać, to będzie już wszystko ok. I nie będzie mi szkoda. W końcu żelazo. Ale dobra. Teraz to słuchajcie sobie na szybko. Dobra. To sobie na szybko, słuchajcie, to zniszczymy. I słuchajcie, chwilę poczekam, może ja może chwilę albo z wami poczekam, nie wiem. Do chwili nocy. Bo to jest, słuchajcie, będę chciał sobie przynajmniej złapać ten zombiaka. Albo sobie zrobię na szybko klatkę jakąś. Żeby można było go wprowadzić już do farmy żelaza i chociaż przynajmniej jeden z sektorów już mi działał. Ale okej. To... Dobra, i chyba tyle. Chyba tyle z tego zbierania. Jeszcze na szybko jeszcze sobie te tory zbiorę. To tak, okej. Dobra, słuchajcie, na szybko jeszcze sobie, słuchajcie, jakoś tu zbudujemy. Jakieś tu sobie, słuchajcie, zbuduję miejsce na tego zombiaka. A może przy tym moim domku pierwszy, to przy tym domku wieśniaka, to był moim pierwszym domkiem. Tak, żeby po prostu nie wyszedł. Na razie sobie jakąś tutaj dziurę zrobimy. Okej. No i to wystarczy jak na razie. To sobie, słuchajcie, wprowadzę wieśniaka, albo sobie na live, albo sobie poza odcinkiem, poza live'em zrobię sobie. Przeprowadzę go na farmę. A teraz czekamy. Dobra, ale słuchajcie, jak na razie to ja sobie jeszcze tak. Połączyć sobie chyba tego na razie nie chociaż dobra, połączę sobie to. Na chwilę będę musiał zniszczyć trawę.
A potem to jak odrośnie, to i jeszcze raz no lepiej ścieżkę. Okej, to ma być tak. Name tag jeszcze, name tag, name tag. Mam tam 5 chyba. Albo czekajcie, chyba go miałem. Albo je miałem tutaj. O, fajnie już, bo już noc zachodzi. Nie, nie miałem żadnych name tagów. My słuchajcie, generalnie sobie tak. No i jeden na... O, czekajcie, na razie bym sobie 4 zombiaków wziął. Chociaż na razie chyba tylko po jednym sobie wezmę. Dobra, na razie tylko jeden. Szybko. Że kowadło tu nie mam. Dobra, słuchajcie, szybka akcja. Czyli o co chodzi? Słuchajcie, niestety muszę polecieć do farmy Endermanów. Bo to jest, słuchajcie, jedyne miejsce, które mam kowadło. Nigdzie indziej. Ale dobra, lecimy. Już tutaj wyspę widać. A w ogóle też, słuchajcie, tak z ciekawości jeszcze jedną rzecz. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy w ogóle wam się podoba wersja 1.16, bo mi naprawdę bardzo mi się podoba. W końcu Nether nie jest pusty. Znaczy nie, że takie puste, ale no... Jest przynajmniej co... Już jest przynajmniej ciekawszy niż był, moim zdaniem. Jest naprawdę 1.16 jest jak dla mnie naprawdę fajną wersją, a napiszcie dla was, a co jeszcze? Napiszcie, co się wam dla was, co dla was najbardziej wam się podoba w właśnie tej wersji 1.16. A ja, słuchajcie, na szybko sobie spływam już tutaj do farmy Endermanów, znaczy na razie do portalu, do Endu. Dobra, szybko, szybko na górę, na górę, na górę. Póki mi się noc nie skończy. Na szybko pasuje, bo inaczej jak nie mam name tagu, to mi zniknie. Dobra, hop. Okej, to ja sobie już tutaj lecę. Szybko, szybko, szybko do farmy Endermanów, póki mi noc... Chociaż w sumie jak jestem chyba... Aha, zapomniałem, że to z drugiej strony. Słuchajcie, chyba jak jestem w Endzie, to mi chyba ten czas nie mija w normalnym świecie. Dobra, wiem, że trochę głośno jest, ale zaraz.
Dobra. Pierwszy lepsza nazwa. I spadam, słuchajcie, do domu. Aż tego nie zauważyłem, że takie coś jest tutaj. Dobra. Do domu. Okej, jestem. Teraz nie spać. Szybko. Zombiaka trzeba kogoś znaleźć. Ty patrzcie. O kurczę. Rzadko. Może nie jest tak, a jakoś na pewno mega, mega rzadki, ale jest dosyć, może nie aż taki. Znaczy tak. Ten mob, Joker, no, czyli w sumie jak widzicie, co to było. Nie jest jakiś naprawdę mega, mega rzadki, że go jest praktycznie. O, zombiak już. Jest naprawdę jakoś mega, mega rzadki, że jest po prostu niespotykany praktycznie. Ale jest jakoś fajnie, że tak spotkać jak sobie na własnym świecie. Chodź tu. Tu chodź. No i teraz tu. No wejdź tu, no, co ci szkodzi? No chodź. Chodź. O, torów nika. Tu, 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 tu. Czekaj jeszcze raz. O, bardzo dobrze. Aha, bo ja mam ciernie, dobra, to nie mogę mieć. Szybkie najedzenie się. Dobra, jedź, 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 jedź już, jedź już. O. Teraz jak już potrzebuję, to już jest zbyt dużo. Teraz to już was nie potrzebuję, bo on mi... A żeś mi... Co to ma? Nie, ciernia jeszcze. Ej, szczerze, no jak na początek nie byłoby taka zbroja, taka zbroja jak ta, nie byłoby taka najgorsza. Dobra, niech mi się hapsy zregenerują. No, jedź. Czekaj, bo zaraz spadnę tutaj. A daj. Przepraszam was, ale, znaczy przepraszam was, ale co u mnie było. No jedź, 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 dobra. No szybciej, dobra. Słuchajcie, to ja już będę, słuchajcie, kończył. No, szybki, krótki odcineczek, ale okej. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Dzięki wielkie, do następnego i cześć.